To nie złodziej decyduje, czy ukradnie twojego kampera. To ty decydujesz, czy w ogóle ma na to cień szansy. Właśnie dlatego powstały nasze systemy zabezpieczeń EVTelematix. To rozwiązania dla tych, którzy nie szukają kompromisów, tylko spokoju, zawsze i wszędzie. Cyfrowy immobilizer C A N, blokada magistrali, blokujemy komunikację elektroniczną pojazdu, dzięki czemu żadna walizka, żaden tester czy emulator klucza nie mają szans. Silnik nie ruszy, nawet jeśli złodziej wszedłby do środka. Cyfrowy autoalarm reaguje, zanim ty zdążysz się zdenerwować. System analizuje odczyty z magistrali C A N. Jeśli ktoś poruszy pojazdem, przebije oponę, otworzy schowek, drzwi, maskę czy okno, natychmiast dostajesz powiadomienie. Wiesz wszystko, zanim stanie się coś poważnego. Monitoring G P S, G S M w stu trzydziestu sześciu krajach świata. Zdalna kontrola przez aplikację w telefonie. Aktualna pozycja pojazdu, historia tras, zużycie paliwa i stany płynów. Opcjonalnie geostrefy i alerty, zdalne sterowanie niektórymi funkcjami auta. System odporności na włamanie, czyli przewaga, której nikt się nie spodziewa. Z myślą o najbardziej wymagających klientach EVTelematix wdrożył aktywną ochronę przeciwwłamaniową. Generator dymu, który w osiemnaście sekund wypełnia wnętrze dwieście metrów sześciennych gęstą mgłą. Efekt? Złodziej nie widzi, nie działa, nie kontynuuje. To nie efekt strachu, to efekt dezorientacji i bezsilności. A wszystko dzieje się automatycznie, po naruszeniu strefy ochrony. Zabezpieczenia, które my oferujemy, to nie produkty. To przemyślane rozwiązania problemów, które jeszcze się nie wydarzyły i lepiej, żeby się nie wydarzyły nigdy. Razem z zespołem T-Tronic Automotive oraz marką Bezpieczny Kamper kropka P L tworzymy systemy, które wybierają profesjonaliści, właściciele flot, podróżnicy i osoby, które mają coś do stracenia i nie zamierzają tego ryzykować. Nie musisz ufać alarmowi, ufasz systemowi. Nie musisz być obok. System czuwa za ciebie. Nie musisz się bać. Wystarczy, że zadziałasz wcześniej. w w w kropka e v telematics kropka com, w w w kropka t myślnik tronic kropka p l, w w w kropka bezpieczny kamper kropka p l.